Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims 4 Szalony Naukowiec. <laughs> Ja jestem oczywiście Lotta, jeżeli byście nie wiedzieli, a to jest nasza rudowłosa Holly, która wyszła niedawno z asylum i jest szczęśliwa. Prawie szczęśliwa. Okej, mamy weekend. Dzisiaj będziemy sobie grać podczas weekendu. I już mam jako takie plany na ten weekend. Otóż musimy na pewno zająć się naszymi roślinkami, które tam sobie żyją i rosną, tak. Na pewno musimy zaprzyjaźnić się z Bellą Ćwir, co może być dosyć dziwne i dosyć ciężkie, ale damy radę. I tak, i musimy dokonać jednego przełomu naukowego, który w sumie nie wiem, czy się uda go wbić, czy się nie uda go wbić, zobaczymy. To jest... Aha, no, miałam mówić, że to jest loteriada, ale właśnie się udało, także wow, jeden achievement już mamy zrobiony, super, bardzo się z tego powodu cieszę. Także co? Zrobimy sobie jakieś tutaj śniadanko. Nie wiem, co możemy zrobić na śniadanko. Na przykład zjedz śniadanie. Jajka, jajecznica, frittata, jajecznica. W sumie sama dawno jajecznicy nie jadłam na śniadanie, także tak, może być całkiem spoko. Ui, ui, ui. Nie, dobra, <laughs> nie wygłupiajmy się, nie wygłupiajmy się. Mamy sporo rzeczy do zrobienia, a tutaj wygłupiamy się i w ogóle, i w ogóle. Dobra. Niska ocena kariery, no spoko, trzeba będzie to podrasować troszkę. Jak tam nasze znajomości z Bellą? Ale ma weekend wolny, super. Także to mi się podoba, będzie wolna, będzie mogła przyjść i będziemy mogły się z nią troszeczkę pobawić. Kto wie, może uda się z nią bardziej zaprzyjaźnić. Who cares? Nobody cares. Okej, posprzątamy, zapewnimy sobie troszkę rozrywki naszym super ekstra telewizorkiem. Tylko jaki by tutaj kanał obejrzeć? Kanał? TV na 100. Myślę, że to jest najlepsze, co może być. Najszybciej chyba wbije tę zabawę. Rachunków jeszcze nie było żadnych. Mogę licencjonować utwór. Właśnie. Bring me to spaghetti. Yeah. <laughs> Tak. Bring me to spaghetti, motherfucker. To jest piosenka najprawdopodobniej, którą napisałam podczas tej przerwy, kiedy nie miałam co robić na asylum, także nie przejmujcie się tym, że mam więcej piosenek niż stworzyłam, bo <laughs> tak. Mam jeszcze jedną tam do napisania, ale to kiedyś, kiedyś w innym czasie na spokojnie ją napiszę. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Możemy ewoluować te dwie rzeczy, chociaż nie wiem, na czym to polega, ale dobra, niech sobie ewoluuje.
Tutaj mamy ciężka praca, bla, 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 bla. Odchwaszczaj.
Hongaloy.
Który mamy w ogóle poziom tego? Pokażcie mi. Ogrodnictwo trzeci, okej. To też odchwaść, ale tam dalej nie pójdziemy, tutaj musimy jeszcze się troszeczkę pobawić. Podlej, podlej, zbierz plon i zbierz plon.
Oh. Wahalike. Zimzay.
Tak, to będzie dobre. A mogę coś takiego wyrzucić? Nie mogę. Szkoda. Dobra, czyli teoretycznie, o, mogę jeszcze tutaj po próbce zebrać, przyda się do naszych badań w laboratorium i w ogóle, i w ogóle. A teraz fajniejsza część, czyli tenże ogródek Matko Boska. Zbierz cały plon najpierw, pozbieramy, potem przeewoluujemy, jeżeli będzie można i odchwaścimy co się, co się, wiecie, te sprawy, żeby roślinki dobrze się miały, żeby wszystko było ok z nimi i w ogóle, i w ogóle. Narosły strasznie ogromne, ale w sumie jestem z tego powodu szczęśliwa. Dobra. Ewoluuj, ewoluuj. Wszystko. Wszystko niech przejdzie przez ewolucję, ewolucję.
Aribe, Bakinja. Bin Osbook.
<laughs> Zawsze jakiś tam punkcik się dozbiera do naszego czwartego poziomu.
Swaby Banja.
No dobra, poczekamy.
Hongaloy.
Tutaj, a, bo to są grzybki, okej.
Oh. Go.
Grzybki halucynki zasadziłam, no tak.
Aribe, Bakinja. Tilton Osbook.
Okej, poczekamy.
Swaby Banja. Hongaloy.
Ewoluuj i jeszcze to.
Oh.
Chyba nie będę mogła podlać. A szkoda. Tyle tych powiadomień, mamma mia.
Oh. Goya. Aribe, Bakinja.
No o, czwarty poziom ogrodnictwa, hehehe.
Tilton Osbook. Swaby Banja.
Mów do rośliny, powiadasz.
Oh.
Mów do rośliny, powiadasz, okej.
Zay.
Co mi to da?
Levitse Benu. Venvoy Nurkska Shararg.
Pewnie nic.
Ibowauch Trangela.
Nie mogę podlać, nie mogę odchwaszczać, nic nie mogę zrobić, czyli teoretycznie na dzisiaj wszystko, co powinnam zrobić w naszym pięknym, fajnym ogródku.
Grinoy Bars. Ratinu Sminchi. Barlene Yorid.
Tutaj nic nie mam do robienia, nie mam nic, tutaj nic, tutaj nic. Dobra. To w takim razie... A, niech se pogada.
Grisla. Ruby Shork.
W takim razie szukamy naszej Belli.
Siphon Frost. Sinoshe.
Bello, zaproś się tutaj do nas i przyjdź, proszę.
Wixona Zarspa. Penthip.
Byłoby całkiem fajnie. Okej, a kto to? Dina. Nie, Dina, sorry, nie. Idzie ta Bella? Mortimer. <laughs> Mortiś. I jest Bella nasza piękna. Czarnowłosa w czerwonej kiecce. Zapytaj, jak minął dzień. No halo. Rozmawiaj o zainteresowaniach, cokolwiek, jakakolwiek interakcja, super.
Samba.
Gdzieś powinno być to leżenie na podłodze, na ziemi i testuj
Brokando. <laughs> Samzo. Uh-huh. Shemu.
<laughs>
Limana Jasapa.
<laughs> Musiałam to zrobić, sorki.
Nahara Reshna. Oh. Ah, Momfla.
Poproś o próbkę DNA, może się przydać. Co ona robi?
Oh!
Nie wiem.
Oh, Goni.
<laughs> I co jeszcze? Gdzieś jest... Zaproś do wprowadzenia się. Nie dała mi próbki, no come on. Zaproś do patrzenia w chmury, okej. To jest to, na czym mi zależało. Halo? Halo? Ja tutaj się naklikałam, naklikałam, a w końcu nic mi nie wyszło. Ale dlaczego Bella śpi? O co chodzi? What the fuck? Ludzie. Hello? Ona nie śpi. Ona patrzy w niebo i nie śpi? Nie wiem. <laughs> No dobra, no niech se... O, dobra. Obudziła się. Okej, okej. Graj z Sims przez 24 godziny. Okej. Zupełnie tego nie rozumiem. O, bardzo się przyjaźnią. Super. Bardzo mi się to podoba. W takim razie poczekamy jeszcze troszkę. Ktoś mi tutaj przyszedł w ogóle. Nina, Dina, Nina. Spoko. Poczekamy jeszcze troszkę i spróbujemy coś tam wejść w jakieś inne interakcje. Na przykład.
Oh,
<laughs> Wyznaj zauroczenie. No bo kto mi zabroni? Nikt mi nie zabroni.
Oh,
A już na tyle się przyjaźniam, że myślę, że nie powinno być z tym większego problemu.
Tirenga Fuma.
Aha.
Oh, Doda Vet.
Mhm. No dobra, no dobra, no nie to nie. Boże.
Shimmereja Bean Sliza.
Nie chcę to nie chcę, nie będę jej przecież zmuszać do tego.
Room. Huh. Yes.
Okaż podziw. O Jezu.
Bena Wexa?
Idź Nina, idź, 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 idź sobie.
Oh, DZ Wog.
I weź od niej jeszcze próbkę DNA i to by mi się przydało i w sumie mogę ją sobie stąd wyprosić, bo fuj.
Boomba Yalidoba. Chew. Oh.
Fuj.
Badish. Spout number 20. Ah, Vula Shaka Tea.
No, no, super, super, super.
Hayfin.
Towarzystwo niech mi tylko wejdzie na samą górę i będzie super.
Room. Ina.
Zaproponuj szalony plan.
Soul.
Przekaz zmyślone wieści?
Infoliness. Desmikos Karenchi Nivazel.
Wyproś, zachwycaj się sonarami? I promień zamrażający? Nie. A, właśnie, propos promienia.
Shas Prispa
<laughs> Zapomniałam, że miałam moją ławkę tutaj zmienić, odmienić, namienić, zrobić, postawić, kupić, nie wiem. Cokolwiek. Jakąś taką ładną ławeczkę bym chciała, pojedynczą. Tylko gdzie ją teraz znajdę? Tutaj jest jakaś tak... O, ta jest super, jaka marmurowa w ogóle. Drewniana, to jest bez oparcia, ławka miłości. No, mogłaby być ewentualnie. Ale potrzebuję jakiegoś kwiatka tam za nią. Jakiegoś takiego fajnego, fajnego, mniejszego, większego. No, takie byle co, ale niech będzie. Dobra, niech se stoi. Od razu przyjemnie, od razu milej. <laughs> Towarzystwo na full?
Garsha. This. Oh.
Dobra, mamy towarzystwo na full i złośliwość mi chyba wpadła tam niestety. Okej, skorzystaj. Nie będziemy transformować kibla, bo nie wiadomo co <laughs> mi tam wbije. Mamy tutaj kominek, możemy ulepszyć na automatyczne zapalanie i na osłonę kominka. Powinno być troszeczkę bezpieczniej. I fajnie, bo kominek jest spoko. W sumie chciałabym mieć taki kominek w pokoju, ale przy moim szczęściu pewnie bym wszystko spaliła w domu, także... A, nie mogę ulepszyć, bo jest włączony. No trudno. No trudno. To machniemy sobie jakąś kolacyjeczkę pod tytułem homara z wody. W sumie chyba nigdy sama nie jadłam homara, tak sama z siebie. Nie miałam okazji. Ostatnio widziałam w sklepie tą ośmiornicę. Chciałam kupić, ale powiedziała, że nie będzie jeść takich rzeczy, no to sama nie będę gotować, no sorry. <laughs> Dla jednej osoby homara, ośmiornicę nie opłaca się kupować. No jak tam ten twój homar? Kończysz? Skończyła. A nie, jeszcze do piekarnika. Sorry. Sorry, okej, sorry, sorry. Mamy to, mamy to, dobra. Ja wiem, weekend to jest straszna pora, gdzie nie ma co robić, ale myślę, że jak jutro wstaniemy, to będziemy mieli co robić przy naszych roślinkach, także też się tym troszeczkę zajmiemy. Jak tam nasze... Z Bellą się przyjaźnimy, tak? Dobre przyjaciółki. Z Niną żadnego. Alex, Nicole.
Hava Bara.
Dobre przyjaciółki. Okej, Serpensotria. Dobra, dwie przyjaciółki mi w zupełności starczą. Fajnie by było, gdyby jeszcze Nicole poznała się z Bellą, ale myślę, że to nie jest aż tak bardzo konieczne. Dobra, wyślijmy Miśkę może na spanie. Leć. I widzimy się jak wstanie. No wstaniesz dzisiaj? Lol.
Oh.
Wow, w końcu wstała. Dobra, w takim razie strój, zmień strój na codzienny. Co my tutaj mamy? Obejmij kogoś, nawieź roślinę i opowiedz sobie historię. Opowiedzieć sobie historię może, nie ma problemu. Nawieź o Jezus Maria. O Jezus Maria. Zbierz cały plon.
Are not Mirren not flu.
Zdecydowanie. Będzie się czym bawić podczas różnych tam rzeczy w laboratorium. No i może jakieś tam pół punkcika się wbije na tym, kto wie. Co ja tam miałam odchwaszczać? Nie, nawieź roślinę, ale nawieź nie mogę. Była niedawno nawożona, także okej. Co ja mam w ogóle w ekwipunku? To jest najważniejsze pytanie. Co to jest? Eliksir młodości. Dobra, to niech zostanie. Tutaj jakieś duperelki, duperelki. A, właśnie, bo ja zapomniałam. Lampę lewitującą muszę gdzieś postawić. Czy dałoby radę ją postawić na tym tutaj stoliczku?
Czy ja to mogę tutaj? Nie, to jest dobra. Gdzie jest ta lampa lewitująca? Gdzie jest moja lampa lewitująca? Mogę. Boże, jak fajnie. A mogę to tutaj dostawić? Czy nie? Nie mogę, nie mogę. Ale mogę tutaj. O, super, nie widziałam tego. Dobra, to niech sobie tam stoi. I jeszcze ta moja antena. Antena, którą ostatnio zrobiłam w pracy. Tu jest. Gdzieś ją by tutaj postawić, tylko jeszcze nie wiem zbytnio gdzie, ale... A, nie mogę obracać, super. No dobra, niech sobie tak stoi. Opanuj umysły w otoczeniu. Epidemia słabego pęcherza, szczęśliwe miasto. O, dobra, szczęśliwe miasto może być. Tym się jeszcze nie bawiłam, także... LOL? What the fuck? O, bring me to spaghetti 273 simoleony zarobiło, wow. Taki majątek. <laughs> Tyle pieniążków. O Jezus, a co ty robisz w ogóle? A, odchwaszczanie, okej, okej. O, i mogę nawieść coś. Dobra. To na razie nie rób tego, zaraz nawieziemy i... Właśnie, właśnie. Właśnie, bo co my tutaj mamy? Zaszczep 3 rośliny. Biorąc sadzonkę z innej rośliny. Ale to chyba na wyższym jeszcze poziomie. Nawieź 5 roślin, ok. To jeszcze sobie to zrobimy. Tego nie mogę. To mogę nawieść. Już bez znaczenia czym nawet. Nawieść nie, nawieść nie, nawieść nie. Mogę cokolwiek jeszcze nawieść? To mogę. To będę miała 4 i to będzie piąta. Dobra. Lubię to. Szósty poziom ogrodnictwa, no trochę jeszcze do tego minie i przeszczepić 3 rośliny to pewnie na wyższym poziomie. Okej. Opanuj umysły, szczęśliwe miasto. Tacy przyjaźni, juhu. Czy to jest jedyna interakcja, którą mogę w jednym momencie mieć? Gniewne miasto, impreza taneczna knockout, dobra. Co my to jeszcze mamy? Kontaktuj się... Udaremnij porwania? Nie, skontaktuj się z kosmitami. Może nawet nas porwą, super. A, nie mogę tego robić częściej niż 24 godziny. No dobra, skontaktowaliśmy się z kosmitami, hi, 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 udało się, super. Którą mamy 11 godzinę. Okej, skorzystaj. To możemy w sumie włączyć na kolor różowy. Fioletowy, oczywiście, że fioletowy. Oczywiście, że fioletowy. O, rozpaliło się, super, okej.
To co, chyba się roślinkami dalej pobawimy. To jest Alex. Oczywiście, że to jest Alex. To nikogo w sumie ciekawego nie widzę w okolicy. Przydałby się ogólnie naszej miśce jakiś mąż. Przy czym mąż to zły pomysł, bo nie mam czasu już się nim zajmować. <laughs> Tak, typowe. Dobra, zobaczymy, czy jeszcze coś mogę porobić z moimi roślinkami, ze względu na to, że potrzebuję wbić kolejny poziom naszego ogrodnictwa, który to jest w ogóle... Jak to się sprawdzało? Tak? Trzeci. Dobra, trzeci. Jeżeli trzeci, to jeszcze tylko ten i następny. Super. Mów do rośliny.
Shin Hamzai Zifka.
To mi powinno cały czas wbijać kolejny poziom.
Watanabe Scansis. Domi.
A ja owszem, super.
What? Nurkska Sherrard.
Mogę porozmawiać z każdymi roślinami, ze wszystkimi roślinami, jakie mamy.
Iboa. Rinka Salvo. Wixona
Bardzo dobry pomysł. I z każdą rośliną zrobię jakąś interakcję. Mów do rośliny. Tak, mów do rośliny. Tutaj do ciebie mogę pogadać. Ja wiem, że to trochę zejdzie. O, mogę podlać i mogę ewoluować i mogę pogadać. Dobra, to będziemy wiedzieli, na której roślinie chociaż skończyliśmy.
Lamina Clark. Jalurba Zarde. Watanabe Epite Pelka.
A pąciki wbijają się pięknie, pięknie, super.
Kungana Renef Rinka Shalbo. Prompts Nurkska.
Cześć ziomeczka, nie wiem kim byłaś.
Habinka Jalurba Kitsune. Nulo.
To jest trochę złe, biedaczka gada sama do siebie, do rośliny, ale towarzystwo nie spada, także gdyby nie Bella i Nicole, no to byłby to bardzo dobry pomysł na to, żeby sobie podwyższyć, co?
Inku Sports Nurkska. Ruba Zarde. Habinka Grenif Trangela. Levite. Habinka Watanabe. Jalurba Levite. Rulana Boy Grenif Zarde.
Towarzystwo. Ile tam już mamy tego? Mama mia, to tak szybko fajnie idzie, że to mi się tak strasznie podoba. A nigdy w sumie nie bawiłam się w ogrodnika w Simsach, tak bardziej. 54. A czy ja będę musiała ogarnąć 10. poziom, przepraszam? A ja owszem. No to trochę się tym pobawimy. No super.
Everyday Bakinja. Prompts made.
A, bo na tej roślinie skończyłam, dobra.
Habinka Bayuni. Dimpish Bomjoy.
Mów do rośliny. I mogę nawieść kolejną.
Paparani Squamish. Dasiwa Barleen.
Okej. I mogę z nią porozmawiać, i porozmawiać, i ewoluować koniecznie.
Chi Fanata. Boy Bigranoy. Bo Shim. Femboy Barobi.
Mów do rośliny. Dobra.
Gungane. Nurkska Trangela.
Poczekam, aż skończy z nią gadać.
Pinka Pinku Source.
Hehehe.
Wixona Zart. Prompt.
Pewnie teraz jej opowiada jakiś super dowcip, którego nie rozumiemy.
Watanab. Sigluna Rule. Bibanje Yip.
Mów do rośliny.
Watanabe Scansis.
Zebrać cały plon to później.
Domi Bayen.
Aha.
Watanab. Lamina Clark. Pinku Source.
Ui, super.
Grenif. Femboy Levite. Nurkska Hamza. Rinka Shalbo. Watanab. Prompt.
To ile mamy? Przypomnijcie? O, 70%.
Wixona Zarspa.
Wow, jak szybko, jak fajnie.
Lamina Clark. Grenif. Bevite Pelka. Watanabe.
Zbierz plon, ewoluuj.
Sigluna. Caribane Un Kim Lamina.
I ewoluuj i nie mogę dalej ewoluować.
Nurkska, Sherard, Nulo, Boibi, Lamina Kwa, Nubi, Lucy Garib, Nubi,
Chyba przestanę z nimi gadać, bo zabiera to sporo czasu, a
Binkapa Scansis.
no właśnie.
Sippin, Ruhana, Watanabe, Fanboy Baruch, Wixona, Sak, Strangella, Rouge, Jillerba, Binkop, Garib, Oh, Goya, Proluski,
I zajmuje mi kolejkę, która w sumie jest mi dosyć potrzebna, żeby to wszystko skończyć. No ale dobra, już nie będę się przy tym tak bardzo ten... Ewoluuj. Dobra, to ciebie nawiozę czymś, na przykład winogronem. Niech będzie.
Rubara, Rinka Shalva, Zarde, Chicken Horse, Watanabe, Glomps, Jillerba, Garib, Rouge, Watanabe Scansis, Domi Vayen, Binka Bayuni, Dimfish Bonzoy.
<laughs> To jest takie złe. Powinna mieć dwie osoby, które powinny na zmianę się tym zajmować. Nie Bella, nie teraz. Nie Bello, nie dzisiaj, nie dzisiaj, spokojnie.
Legacy, Nubi, Radzinu, Paparazzi, Lamina Kwa.
Damy radę, na pewno się jeszcze zobaczymy, na pewno nie raz, <laughs> ale nie dzisiaj.
Everything, Batinga, Gumpin off.
W sumie byłoby złe, gdybym poderwała Mortimera, naszą Holly, i zbierz cały plon.
Gabapa. Uh-oh. Go Lucifer Yoba.
Ojej, moja biedaczka jest w ciężkim humorze teraz.
Oh.
Piąty poziom ogrodnictwa, super.
Damba.
Widzicie, niby nic się nie robi, a poziomy się same wbijają. <laughs> Okej. A, Nicole, cześć Nicole. Cześć Nicole! Zapytaj, jak minął dzień. Ja wiem, że jesteś nieswoja, ale twoja przyjaciółka przyszła. Hej, powinnaś z nią pogadać chociaż troszeczkę.
Marshall.
A gdzie ona jest? O, idzie, okej. <laughs> Cześć Nicole. Przełącz muskuły przed nią, Holly. I obejmij. Właśnie, bo chciała objąć kogoś, ale nie pykło.
Karanga. Oh, what is that?
Weź prysznic, pomyśl pod prysznicem. Ja.
Ariel Morahe. Chilla Hamza.
Najlepsze, co mogę teraz zrobić. Może mi wejdzie kolejny, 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 wiecie, kolejna ewolucja, w sensie Eureka wymyśliła coś i tak dalej, i tak dalej. Chociaż nie, bo jest w tak kiepskim stanie, że masakra. Oglądaj film z Masakrę Północy z Nicole. Gdzie ona mi tam poszła na górę? Pewnie do komputera, znając życie. No super, że jesteś zainspirowana. Oglądacie razem? Na pewno oglądacie razem, chociaż nie gadacie, ale spoko. Aha, poszła na górę do komputera. Okej, nie ma problemu. Mogę ją zaprosić na kolację. Możemy zrobić jakąś kolacyjkę. Podaj kolację. Cokolwiek? Cokolwiek. Halo? Dobra. Niech zgadnę. Siedzi przy komputerze. Mogę się założyć. No oczywiście, że siedzi przy komputerze. No dobra, już tam niech będzie. Oh, spać mi się chce. Jest późna godzina, jak to nagrywam, no ale dobra. Nie musicie tego wiedzieć. No i co z tym komberem? Comberem, czy czymś, że tam? Coś tam? Jest, okej. Zawołaj na posiłek. Chodź, Nicole. Nicole, chodź na obiad, chodź. Na kolację, chodź. Zjedz, bo zmizerniałaś ostatnio.
<laughs> Soul.
Spróbuj uspokoić, okej. Co my tutaj mamy jeszcze w... A romantyczne.
Obiecaj gadka na potrew.
Seneke.
Zobaczmy, czy może z Nicole by coś pykło.
Narfa.
No bo może...
Garsha.
W sumie dlaczego nie?
Huh.
Nie. Okej, no dobra.
Flazzle Pelka. Farpasa Essenoi. Wixona
Trochę smutno. Naprawdę troszkę smutno. W sumie byłoby fajnie, gdyby można było, wiecie, dziewczyna z dziewczyną, chłopak z chłopakiem, ale widzę, że to jest druga osoba, która mi odmawia takich rzeczy, także dosyć smutno. Okej, to wszystko mogę posprzątać, bo jedzenie to ja sobie zawsze mogę zrobić. Wyślemy ją na siusiu, czyli do kibelka, tutaj pięknego, fajnego, słodkiego. I wyślemy ją spać. I słuchajcie, w następnym odcinku pójdziemy na 2 dni do pracy. Powinno mi to wrzucić gdzieś około tutaj oceny pracy, czyli za kolejny odcinek, znaczy nie ten następny, co będzie, tylko jeszcze kolejny. Powinniśmy mieć awans. Tak, mam nadzieję. I właśnie, rakieta kosmiczna, bo ja zapomniałam. Rakieta kosmiczna. Mhm. No tak, potrzebuję 10. poziom kariery, ale mogę sobie na razie te wybudować. I mamma mia. Jakoś tak by ją postawić. Ale budową rakiety kosmicznej zajmiemy się w kolejnym odcinku. Także jeżeli czekacie na więcej odcinków, to nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać łapki w górę oczywiście pod tym filmem, napisać komentarza, wejść w opis filmu, to są wszystkie socjale i wszystkie inne rzeczy, które powinny Was zainteresować. I co? Widzimy się już niedługo, także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo i cześć!